Wciąż jeździsz na kołach? W takim razie przygotuj się, bo przyszłość być może już puka do naszych drzwi. Japońscy inżynierowie z Kawasaki właśnie zaprezentowali coś, co może wywrócić nasze wyobrażenia o transporcie do góry nogami. Corleo to nie tylko koncept, to czworonożny robot terenowy, który wygląda, jakby został wyciągnięty z filmu science fiction. Ale oto pytanie, czy to rewolucja, czy tylko piękna fantazja? Czy mechaniczny koń może zastąpić znane nam środki transportu? Zaraz się przekonamy. Będzie gorąco. Zaczynamy. Historia powstania. Wyobraź sobie motocykl, który wygląda, jakby został wyrwany prosto z kadrów filmu Tron. Futurystyczny, o niesamowitych liniach, jakby stworzony do wyścigów w cyfrowym świecie. Taki właśnie był Kawasaki J Concept, zaprezentowany już w 2013 roku na salonie motoryzacyjnym w Tokio. Cztery koła, napęd elektryczny, agresywny design, wtedy wydawało się to czystą fantastyką. Ale jak to często bywa, najbardziej śmiałe pomysły z czasem znajdują swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. Kawasaki zawsze była firmą, która nie boi się eksperymentować. Wystarczy wspomnieć ich pochylające się trójkołowce z zaawansowanymi systemami zawieszenia. Jeden z najnowszych patentów opisuje motocykl z przednim zawieszeniem na dwóch wahaczach, przypominający ten sam J-Concept, ale już w bardziej dopracowanej wersji. To nie jest po prostu inżynierska fanaberia. Takie rozwiązania mogą sprawić, że prowadzenie będzie bardziej stabilne i bezpieczne, zwłaszcza przy wysokich prędkościach. Oczywiście Kawasaki nie jest jedyną firmą, która bada alternatywy dla klasycznych motocykli. Yamaha, Niken i Piaggio MP3 już udowodniły, że trójkołowce z możliwością przechyłu mogą być nie tylko ciekawostką, ale pełnoprawnym środkiem transportu. Jednak wszystkie one wciąż pozostają wierne starej, sprawdzonej koncepcji kół. A co jeśli wyjść poza te ramy? Wyobraźcie sobie pojazd, który porusza się nie na kołach, lecz na nogach. Tak, brzmi to jak science fiction, ale właśnie takie podejście proponuje Corleo. To już nie jest po prostu ewolucja motocykla, to prawdziwa rewolucja. Dokąd więc zmierza ta branża? Czy motocykle przyszłości będą przypominać J-Concept, czy też czeka nas coś jeszcze bardziej zaskakującego? Jedno można powiedzieć na pewno. Kawasaki i inni producenci nie zamierzają się zatrzymywać, co oznacza, że czekają nas jeszcze bardziej szalone i fascynujące projekty. Kilka słów o tym, jak działa taki technokoń. Budowa technologicznego zwierzęcia. Na pierwszy rzut oka Corleo wydaje się czymś pomiędzy bojowym robotem z Terminatora a gigantycznym mechanicznym lwem. Jego nazwa najprawdopodobniej pochodzi od słów cor, korpus, rdzeń oraz leo, lew. I nie jest to przypadek. Agresywny, potężny i z drapieżną gracją. Ten pojazd jakby został stworzony nie po to, by dominować na drogach, lecz w dzikiej naturze, wśród gór, skał i bezdroży. Ale Corleo to nie tylko efektowna zabawka dla fanów cyberpunku. Za jego futurystycznym designem kryje się rewolucyjna myśl inżynieryjna. Kawasaki twierdzi, że ten robomotocykl to pojazd roku 2050, zdolny pokonywać takie przeszkody, przed którymi ustępują nawet najbardziej zaawansowane terenówki.
Jak to działa? W przeciwieństwie do klasycznych motocykli Corleo nie ma kół. Zamiast nich są cztery ruchome nogi, z których każda wyposażona jest we własny silnik elektryczny. Źródłem energii jest silnik wodorowy o pojemności 150 cm3, który działa jak generator, zasilając wszystkie systemy. Ekologiczne? Absolutnie. Emisja to wyłącznie para wodna. Potężny? Tak, ponieważ każda noga może poruszać się niezależnie, zapewniając niesamowitą zdolność pokonywania przeszkód. Wygodnie? Specjalny system amortyzacji sprawia, że jazda jest płynna, nawet gdy wspinasz się po skałach. Szczególnej uwagi wymagają stopy Corleo. Wykonane są z wyjątkowo wytrzymałego materiału kompozytowego, który zapewnia idealną przyczepność do każdej nawierzchni, niezależnie czy to kamienie, błoto czy piasek. Nawet lód nie jest straszny. To jak hybryda konia, motocykla i robota. Wyobraź sobie, że jedziesz po bezdrożach, a mimo to prawie nie czujesz wstrząsów, jakbyś siedział w luksusowym suwie. Corleo to nie tylko koncept dla samej idei. To środek transportu dla odkrywców, ratowników, wojska, a także dla tych, którzy chcą jeździć tam, gdzie nikt inny nie przejedzie. Jak jeździ się na takim robokoniu? Obejrzyjcie dalszą część wideo. Sterowanie robokoniem. Sterowanie tym cudem inżynierii przypomina coś pomiędzy jazdą konną na potężnym rumaku, a pilotowaniem bojowego mecha z filmów science fiction. Twoje ciało staje się głównym kontrolerem. Wystarczy lekko przesunąć ciężar do przodu, a stalowe zwierzę posłusznie przyspiesza. Odchylisz się do tyłu, natychmiast zwalnia. To nie magia, lecz sieć wysoce czułych czujników, które rejestrują najmniejsze zmiany twojej postawy z precyzją godną interfejsów neuronowych z cyberpunkowych światów. Ale twórcy poszli jeszcze dalej, wyposażając Corleo w regulowane ostrogi. Tak, dokładnie jak u prawdziwego konia. Ten pozornie prosty szczegół całkowicie zmienia wrażenia z jazdy. Teraz możesz idealnie dopasować siodło do swojego wzrostu, zmniejszyć obciążenie nóg podczas długich przejazdów i uzyskać bezprecedensową kontrolę na trudnym terenie. A tradycyjna kierownica pełni tutaj funkcję precyzyjnego kontrolera, uzupełniającego intuicyjne sterowanie ciałem. Wyobraź sobie hybrydę driftu na motocyklu i sterowania wyścigowym dronem. Przed tobą rozpościera się nie tylko panel przyrządów, ale całe centrum sytuacyjne przyszłości. Trójwymiarowa mapa terenu, dynamiczna wskazówka środka ciężkości, precyzyjne wskaźniki zużycia wodoru, a nawet inteligentne podpowiedzi dotyczące optymalnej trasy – wszystko to tworzy efekt pełnego zanurzenia. A gdy zapada ciemność, Corleo zamienia się w prawdziwego przewodnika, wyświetlając na drodze przed tobą świetlne markery, które podkreślają bezpieczną trajektorię. Niczym gra w rzeczywistość rozszerzoną przeniesiona do prawdziwego świata. System dostosowuje się do każdego kierowcy, od początkującego, który stawia pierwsze kroki, po doświadczonego ridera i zapewnia bezprecedensowe zrozumienie sytuacji na drodze, eliminując klasyczne „nie widziałem tej dziury”.
Takie podejście diametralnie zmienia samą filozofię interakcji człowieka z maszyną. Nie jesteście już tylko osobami naciskającymi pedały i kręcącymi kierownicą. Stajecie się jednością z mechanicznym stworzeniem, czując każdą jego mięsień i ścięgno. Pojawia się pytanie, czy ludzkość jest gotowa na taki poziom symbiozy z technologią? A może wciąż jesteśmy zbyt przywiązani do starych, sprawdzonych sposobów prowadzenia? Być może to właśnie Corleo stanie się tym mostem między tym, co znane i teraźniejsze, a fantastyczną przyszłością transportu osobistego. A teraz dowiedzmy się, jak ludzka psychologia łączy się z koniem robotem. Impulse to Move, moment, w którym inżynierska sztuka spotyka się z ludzką psychologią. Właśnie to wydarzyło się, gdy Kawasaki zaprezentowało swój futurystyczny koncept Corleo pod filozoficznym hasłem Impulse to Move. Impuls do ruchu. Za tą poetycką nazwą kryje się głęboka myśl. Okazuje się, że dążenie do przemieszczania się w przestrzeni jest w nas zakorzenione na poziomie genetycznym. Naukowcy już dawno zauważyli, człowiek odczuwa szczególną, niemal dziecięcą przyjemność z samego procesu poruszania się. To nie tylko praktyczna konieczność, lecz fundamentalna potrzeba, która przez wieki popychała nas do wynajdywania coraz to nowych sposobów pokonywania odległości. Od pierwszych rydwanów po naddźwiękowe samoloty. A teraz Kawasaki proponuje nam wykonać kolejny ewolucyjny krok z Corleo, środkiem transportu, który zaciera granice między znanymi kategoriami. Jak trafnie ujął to Takashi Tori, dyrektor wykonawczy Kawasaki Heavy Industries, tylko firma z ogromnym doświadczeniem w przemyśle ciężkim mogła stworzyć taki hybrydowy pojazd łączący technologie motocyklowe i robotyczne. To oświadczenie odsłania istotę projektu. Mamy tu do czynienia nie tylko z konceptem, lecz z demonstracją technologicznej potęgi ogromnego przemysłowego konglomeratu, zdolnego połączyć na pozór niekompatybilne dziedziny inżynierii. Ten projekt skłania do refleksji. A co jeśli znane nam samochody, motocykle, a nawet drony to jedynie etapy pośrednie w ewolucji transportu? Być może za kilka dekad będziemy poruszać się na antropomorficznych maszynach, które połączą w sobie najlepsze cechy istot żywych i osiągnięć technologicznych. Corleo to pierwszy krok w tym kierunku, swoisty most między naszymi obecnymi wyobrażeniami, a tym fantastycznym środkiem transportu, który na razie istnieje tylko w książkach i filmach. Może właśnie w tym tkwi prawdziwy impuls do ruchu? Nie chodzi tylko o chęć przemieszczenia się z punktu A do punktu B, lecz o dążenie do robienia tego w coraz doskonalszy, zadziwiający, a nawet inspirujący sposób. Corleo to nie tylko transport przyszłości, to urzeczywistnione marzenie o tym, jak może wyglądać harmonia między człowiekiem, maszyną, a samą ideą ruchu. Nie obyło się bez trudności. Z jakimi wyzwaniami musieli zmierzyć się twórcy? Przeszkody technologiczne. Kiedy zachwycamy się futurystycznym designem Corleo i jego rewolucyjną koncepcją, łatwo zapomnieć, że pomiędzy efektownym konceptem a rzeczywistą produkcją seryjną istnieje prawdziwa przepaść technologicznych trudności.
Spójrzmy prawdzie w oczy. Przed tym mechanicznym cudem stoi tyle przeszkód, że nawet najbardziej optymistycznie nastawieni inżynierowie Kawasaki na razie nie spieszą się z obietnicami jego pojawienia się w salonach samochodowych w najbliższych dekadach. Serce Corleo, czyli jego wodorowy układ napędowy, to jednocześnie przełom i prawdziwy ból głowy dla konstruktorów. Tak, silnik o pojemności 150 cm3 brzmi imponująco, ale czy ta skromna pojemność wystarczy, by zapewnić odpowiednią moc? Pytania leją się jak woda z rogu obfitości. Jaki będzie rzeczywisty zasięg? Jak system zachowa się w ekstremalnych temperaturach? I najważniejsze, gdzie kierowca przyszłości będzie tankował swojego mechanicznego rumaka, skoro stacje tankowania wodoru są dziś rzadsze niż stacje ładowania samochodów elektrycznych 10 lat temu? Ale prawdziwe technologiczne piekło zaczyna się, gdy zwracamy uwagę na system poruszania się. Cztery mechaniczne nogi to nie tylko efektowna koncepcja, ale też inżynieryczny koszmar. Wyobraźcie sobie, jak skomplikowane jest stworzenie algorytmów, które w czasie rzeczywistym muszą przetwarzać tysiące parametrów, położenie każdego stawu, kąt nachylenia, siłę przyczepności do podłoża, wagę kierowcy i jego ruchy. Jeden błędne obliczenie i wasz futurystyczny motocykl może zamienić się w niekontrolowanego metalowego konia, który kopie na drodze. A co się stanie, jeśli podczas jazdy po górskim zboczu nagle osunie się ziemia pod jedną z nóg? Czy sztuczna inteligencja będzie w stanie natychmiast rozłożyć ciężar i utrzymać równowagę? Odpowiedzi na te pytania wciąż pozostają w sferze teoretycznych założeń. Trwałość konstrukcji to kolejna przeszkoda. Każdy staw, każdy napęd, każdy mechanizm w tych nogach będzie poddawany obciążeniom porównywalnym chyba tylko z częściami robota bojowego. Błoto, piasek, woda, uderzenia o kamienie to typowe warunki eksploatacji dla deklarowanego pojazdu terenowego. Ale jak zapewnić szczelność ruchomych połączeń? Jak ochronić elektronikę przed wibracjami? I co najważniejsze, kto i jak będzie naprawiał tego mechanicznego potwora w warunkach polowych? Przecież w tradycyjnym motocyklu można wymienić uszkodzoną część, a tutaj awaria jednego stawu może sparaliżować cały system. A to jeszcze nie wspominamy o takich drobiazgach jak certyfikacja, bezpieczeństwo, koszty produkcji i milion innych czynników, które oddzielają efektowny prototyp wystawowy od prawdziwego środka transportu. Kawasaki oczywiście nie bez powodu podkreśla, że Corleo to przede wszystkim demonstrator technologii, ponieważ droga od tej demonstracji do produkcji seryjnej może okazać się dłuższa niż droga od pierwszej lokomotywy parowej do współczesnego samochodu elektrycznego. Ale kto wie, może to właśnie takie odważne projekty napędzają postęp, zmuszając inżynierów na całym świecie do poszukiwania rozwiązań problemów, które jeszcze wczoraj wydawały się fantastyką. Kwestia finansowa również nie jest taka prosta. Problemy ekonomiczne. Wyobraźmy sobie na chwilę, że Corleo rzeczywiście trafia na rynek.
Pierwszą rzeczą, która zaszokuje potencjalnego nabywcę, będzie cena. Nie mówimy tu po prostu o drogim środku transportu, lecz o prawdziwym technologicznym arcydziele, gdzie każda noga zawiera więcej zaawansowanych komponentów niż nowoczesny samochód sportowy. Koszt produkcji takiego cudu techniki będzie porównywalny z ceną niewielkiego samolotu, co automatycznie sprawia, że stanie się on dostępny jedynie dla wąskiego grona entuzjastów lub instytucji państwowych. Wojsko i służby ratownicze mogą wykazać zainteresowanie, ale o tym, by zobaczyć te mechaniczne rumaki na każdym podwórku, można zapomnieć na całe dekady. Ale nawet jeśli masz kilkaset tysięcy dolarów na taki pojazd, czeka cię prawdziwa biurokratyczna przygoda. Wyobraź sobie minę pracownika Wydziału Komunikacji, gdy spróbujesz zarejestrować to cudo techniki. Czy to jest motocykl? Quad? Robot? A może zupełnie nowa kategoria pojazdów? Ustawodawcy po prostu nie są gotowi na takie technologie. Nie ma ani zasad rejestracji, ani standardów ubezpieczenia, ani nawet jasnego zrozumienia, po jakich drogach ten pojazd może się poruszać. Zanim Corleo będzie mógł wyjechać na drogi publiczne, rząd będzie musiał de facto stworzyć nowy rozdział w przepisach ruchu drogowego, co zazwyczaj zajmuje lata. A teraz najciekawsze. Nawet jeśli otrzymasz to technologiczne arcydzieło i wszystkie niezbędne dokumenty, będziesz musiał nauczyć się jeździć od nowa. Tak, Kawasaki obiecuje intuicyjne sterowanie, ale bądźmy realistami. Sterowanie czworonożnym robotem za pomocą przesuwania ciężaru ciała wymaga zupełnie nowych umiejętności. To nie jest jak przesiadka z manualnej skrzyni biegów na automat, to raczej jak nauka jazdy konnej po jeździe na rowerze. Potrzebne będą specjalne kursy, certyfikacja, a być może nawet osobne uprawnienia. Wyobraźmy sobie sytuację na drodze, w której kierowca przyzwyczajony do tradycyjnych środków transportu nagle znajduje się za kierownicą tego robota konia. Potencjalne zagrożenie wzrasta wielokrotnie. Wszystkie te czynniki tworzą idealną burzę przeszkód na drodze do komercjalizacji. Corleo ryzykuje powtórzenie losu wielu rewolucyjnych koncepcji, pozostać piękną, ale niepraktyczną demonstracją możliwości technologicznych. Chociaż jeśli przypomnimy sobie historię, to właśnie takie odważne projekty często torowały drogę technologiom, które później stawały się powszechne. Może i czteronożne środki transportu po prostu potrzebują swojego czasu? Na koniec przyjrzyjmy się perspektywom. Co dalej? Najprawdopodobniej los Corleo powtórzy drogę wielu rewolucyjnych wynalazków. Jego technologie rozprzestrzenią się na bardziej tradycyjne środki transportu niczym ziarna przyszłości. Wyobraźcie sobie, jak algorytmy równoważenia tego mechanicznego rumaka mogą sprawić, że zwykłe hulajnogi elektryczne staną się wielokrotnie bardziej stabilne, albo jak zaawansowany system amortyzacji znajdzie swoje miejsce w nowych generacjach terenówek czy dziadula, zamieniając jazdę po bezdrożach w płynny ślizg. Nawet ten innowacyjny interfejs sterowania ciałem może pewnego dnia pojawić się w modelach masowych, czyniąc prowadzenie bardziej intuicyjnym niż kiedykolwiek wcześniej. Są jednak dziedziny, w których Corleo lub jego bezpośredni następcy mogą naprawdę znaleźć praktyczne zastosowanie. Wyobraźcie sobie akcje ratunkowe w górach po trzęsieniu ziemi, gdzie tradycyjny sprzęt jest bezsilny.
W takich warunkach mechaniczny kozioł górski z nogami zamiast kół mógłby stać się prawdziwym wybawicielem. Albo strefy katastrof przemysłowych o nieprzewidywalnym terenie, gdzie trzeba dostarczyć sprzęt do epicentrum. Wojsko z pewnością również przygląda się tej technologii. Wyobraźcie sobie mobilną platformę zdolną wspinać się po zniszczonych budynkach lub bagnach niedostępnych dla zwykłego sprzętu. Tak więc być może nie zobaczymy Corleo w tradycyjnym rozumieniu, ale jego duch z pewnością będzie żył w technologiach jutra. Tak jak kiedyś programy kosmiczne dały nam teflon i łączność satelitarną, tak ten odważny eksperyment Kawasaki może stać się katalizatorem całej serii innowacji. A kto wie, może za kilkadziesiąt lat, patrząc na nowy SUV z rewolucyjnym zawieszeniem, ze zdumieniem przypomnimy sobie, że pierwsze kroki tej technologii stawiano właśnie w tym futurystycznym projekcie z czterema mechanicznymi nogami. W świecie technologii przyszłość często nadchodzi okrężnymi drogami, a Corleo wydaje się być właśnie takim przypadkiem, niewidzialnym, lecz wpływowym przodkiem technologii transportowych nowej ery. Jeśli dotrwaliście do końca, jesteście bohaterami. Napiszcie w komentarzach, czy przejechalibyście się takim żelaznym rumakiem. Nie zapomnij podzielić się tym filmem ze znajomym, który nadal jeździ zwykłym samochodem.